Cześć, witam was w odcinku z Roblox. Dzisiaj Tower Defense Simulator. Po pierwsze dodali store. Daily Store, czyli jak zwykle... Dobra, nieistotne, to nie o tym dzisiaj odcinek. Konkretnie co chciałem dzisiaj powiedzieć. Dzisiaj pokażę wam, jak skutecznie farmić monetki na złote skrzynki. Jest to pomysł od jednego z widzów. Nie będę mówił od którego, bo on sam świetnie wie, że to on, tak mi się wydaje. Także pierwsza opcja, idziemy grać solo. Jest to najskuteczniejsza opcja pod względem tego, że nie czekamy na mecz, idziemy po prostu tutaj gdzieś na teren tych serwerów. Wybieramy sobie pokój, jakąś mapę fajną, polecam wam Iceville przede wszystkim. Czy coś tu jeszcze jest do polecenia? Nie, na razie nie. No polecam was jeszcze tam Grass Island. O, tu jest Grass Isle. Żeby grać pierwszą opcję, potrzebujemy jakieś tam sensowne towery. Po pierwsze, czyli wydaje mi się, że minigunner i commander poradziliby sobie. Do tego załóżmy jakiś początkowy tower, czy Krogboss, albo strzelec, albo może nawet być żołnierz zwykły, zwiadowca, żołnierz, coś z tych podstawowych jednostek, żeby uzbierać oczywiście na miniguna. Druga opcja, czyli gra zespołowa. Ze względu, że na pierwszej ogranicza nas tylko do gry Moltena, tak do zespołowej, gdzie możemy iść na kwadrat, czyli inaczej coś tam, no w cztery osoby po prostu gramy, możemy iść na Fallena. Fallen Boss jest bardzo trudny i solo na pewno nie damy go rady przejść, ale za to możemy go przejść w duo. I jest na to sensowny dowód, tutaj wam już go pokazuję. O, jak sami widzieliście, da się przejść w duo się Fallena. Opcja trzecia. Wydaje mi się, że jest to poniekąd najskuteczniejsza, jeżeli macie ogarnięte osoby, macie ogarnięte wszystko, czyli idziecie tutaj wzdłuż, do końca, do special, no i gracie mapę eventową, znaczy eventową, mapę z wydarzenia specjalnego. Najbardziej jakbym miał wam coś polecić, to wydaje mi się, że najlepsze są Badlandsy i Pizza Party. Bullet Wasteland to jest takie, no... To też możecie sobie zagrać, ale jest dużo trudniejsze przede wszystkim. No i co? To była właśnie trzecia opcja. Teraz na samo zakończenie otworzymy sobie skrzynki. Jeżeli jeszcze dzisiaj tu są. Otworzymy sobie kilka skrzynek, mamy dwie takie i dwie takie. Także zacznijmy od tych podstawowych.
No i mamy Huntera. Może być, czemu nie? Krokboss też nieźle. Teraz skiny premium. Dostaliśmy Cowboya. Nie jest źle. Powiem wam, że jest to bardzo pozytywny skin. Bardzo, bardzo dobrze wyceniam tego skina. W ogóle cała ciekawa zmiana, mianowicie wyłączyli muzykę świąteczną. Znaczy wyłączyli muzykę przy otwieraniu skrzynek. Pomyliło mi się, ostatnio mi się mylą słowa, nie wiem, czy zauważyliście, ale to już jest chyba trzeci taki odcinek. No i co, ostatni premium crate. I dostaliśmy Soldiera. Zimny Soldier. Wydaje mi się, że ja już miałem tego skina, ale pewien nie jestem, chociaż sobie sprawdzę, czy na pewno mi się nie pomylił z jakimś... A, to Scout. Gdzie jest Soldier? Tu jest. Zmieniły się miejscami, w ogóle zauważyliście? Wcześniej tu był Scout, a tu był Soldier. A, no mogło mi się pomylić, bo Blue Soldier, Zimny Soldier to może mieć coś związane z tym wszystkim. Dobra. Tak czy inaczej, to by było ode mnie na tyle, także dziękuję wam za oglądanie. Jeszcze zanim skończymy, chciałbym zaproponować wam coś, czyli jeżeli szukacie znajomych do gry, nie możecie ich znaleźć, musicie grać ciągle solo Molteny, chciałem zaprosić was na Discorda. Nie jest to mój Discord, jest to bardziej Discord, na którym jestem, na którym się często lub czasem odzywam. Wydaje mi się, że będzie to bardzo dobry serwer, jeżeli chcecie właśnie znaleźć sobie osoby do gry, także link do niego macie w opisie, a ja się z wami żegnam, dziękuję za oglądanie i cześć.